Blazej Szuman. Kłótnia ziół. Czyta Bogdan Dmowski. To, co dziś się w kuchni stało, mało kto zrozumieć zdoła. Kłótnia wyszła jakich mało, bowiem się skłóciły zioła. Pierwszy krzyknął majeranek, ja mam na was wyrąbane. Ja najdroższy tutaj jestem, tak powiedział z wielkim gestem. Parsknął na to więc estragon, zatem pokaż swój paragon. Zaszło nieporozumienie dzisiaj, ja w najlepszej cenie. Na to rzekło oregano, wy ziołami? Zwykłe siano. Każdy przecież dobrze wie, z czym najlepsze rzeczy jeść. Nikt już chyba nie pamięta, jaka zdrowa jest dziś mięta i że tylko na miętowo żyje ten, kto chce żyć zdrowo. Bo zawału tu dostanę, rzekł do wszystkich pan Tymianek. Dziś na kaszel wyjątkowy syrop, tylko tymiankowy. W końcu do nich rzekł cynamon. Ciągle kłótnie o to samo. Czy w fasolce, czy też w sosie, czy we flakach, czy bigosie, czy też w jakimś makaronie. Każdy taki sam ma koniec. W drugim daniu, czy też w zupie, każdy i tak skończy w dupie.